Cześć, dziś pokażę Wam genialny sposób, a właściwie akcesorium, które sprawia, że kreskę jesteśmy w stanie narysować dosłownie w minutę i wychodzi idealna, tak jak zawsze chciałyśmy. Więc jeśli chcecie zobaczyć, co takiego używam, co sprawia, że kreska wychodzi idealnie, to koniecznie oglądajcie dalej. Wiele z nas zmaga się z problemem narysowania idealnej kreski, tym bardziej jeżeli mamy opadające powieki bądź opadający zewnętrzny kącik oka. Narysowanie kreski, a tym bardziej jaskółki nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. I w tym przypadku przychodzi nam na ratunek ten oto mały, niepozorny gadżet. I jest on bardzo elastyczny, dzięki czemu łatwo można dopasować do kształtu oka, czy to do wypukłości oka, bo każda budowa twarzy jest inna. Pokażę Wam, jak ten gadżet działa. Ja mam lekko padającą powiekę i ta kreska nie zawsze wychodzi taka, jakbym chciała, a używając tego akcesorium naprawdę jest zdecydowanie łatwiej narysować kreskę, tym bardziej jaskółkę. No zobaczcie same. Do narysowania kreski użyję kredki z serii LUXE. Możecie równie dobrze użyć eyelinera, innego odcienia kredki, to już zależy od Was. Podążając zgodnie z zasadą rysowania jaskółki, ponieważ od niej zacznę rysowanie kreski, przykładam szablon tutaj w miejscu, gdzie mam linię wodną oka, ponieważ jaskółka ma tak jakby przedłużać linię wodną naszego oka. Dlatego przykładam tutaj do dolnej powieki i ma ta kreska iść do zakończenia naszych brwi, mniej więcej. Przykładam mocno ten szablon i teraz kredką wyrysowuję sobie linię. O, ja zostawię sobie taką długość i zobaczcie, że po prostu jest idealnie tak, jak być powinno. Następnie dorysuję sobie tutaj jeszcze kredką. Ok, ja dochodzę tak mniej więcej do 2/3 długości powieki. I zobaczcie, chwila tak naprawdę i kreska narysowana. Więc jeśli macie opadające powieki i macie problem z narysowaniem kreski, tym bardziej jaskółki, to naprawdę serdecznie polecam sprawdzić ten szablon. Ok, pokażę Wam od razu jeszcze drugą stronę, ponieważ jest to bardzo, bardzo proste i czemu nie? Dokładam sobie tutaj najpierw do zewnętrznej części dolnej powieki. Tak jak wspominałam wcześniej, jest to takie przedłużenie linii wodnej oka.
Przykładam mocno do skóry, żeby tego szablonu już później nie ruszyć, gdy rysujemy kreskę. I też należy pamiętać o tym, by nie podnosić powieki, jeżeli macie opadające, ponieważ wtedy ta kreska również wyjdzie inaczej. Ok, i teraz dorysowuję sobie górną część. We wcześniejszym przeglądzie, gdzie pokazywałam ten szablon, prezentowałam Wam również inne sposoby na wykorzystanie właśnie tego akcesorium, także odsyłam Was do tego filmu. No i jak widzicie, kreska dosłownie w minutę zrobiona, więc jeśli nie macie wprawy w rysowaniu kreski, a chciałbyście zacząć, a boicie się, że nie wiecie, w którym miejscu rysować te kreski, tym bardziej jaskółki, sprawdźcie ten szablon naprawdę. I tak naprawdę to tyle w dzisiejszym filmie. Jest on krótki, ponieważ tę kreskę wykonuje się naprawdę szybko dzięki temu szablonowi. Także co, napiszcie w komentarzu, co o nim myślicie, czy miałyście, używałyście i jak się u Was sprawdza, albo może macie ochotę na ten szablon. Ja się z Wami dzisiaj żegnam i do zobaczenia. Cześć!